Jesteśmy w Echo Wannsee, jak widać jest piękna pogoda. Za godzinkę biorę udział w półmaratonie, moim pierwszym w życiu, który w sumie jest częścią projektu M, czyli Biegnij z Danielem w Wielkim Maratonie Poznańskim w październiku. Nie wiem, czy dam radę, mam nadzieję, że dam, trzymajcie kciuki.
Gdzie my teraz jedziemy?
No, <clears throat> jeśli chodzi o Daniela, jak wiadomo, to przecież krytyk kulinarny, pisze sporo recenzji, no i ma jedno swoje ulubione miejsce. Podejrzewam, że może w nim być. Mamy cię.
Dobra, jestem. Cześć. Jedno z tych miejsc, gdzie jadam normalnie. Ja bym chciał jajkona. Jajkunia tak zwanego. Jajkunia.
Potrójnego najlepiej.
No ale chwila, trochę zbyt kalorycznie żeś poszedł, no moment.
Dobra. Kalorycznie? Nie, no jest fajna wołowina, ciemna bułka, nie? Żeby było zdrowo. Ciemną bułkę weźmy. Weźmy podwójnego, potem dobijemy poza anteną jeszcze jednego pojedynczego.
Ej, jak? No i moment.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Miałeś tylko gdzieś tam zaspokoić pewne swoje...
Podwójne weźmy. Podwójne. Podwójne mięso, i dodatkowo boczek jeszcze, żeby było tak na...
Zgadzam się.
Nie, jest okej. A żeby było ekologicznie, to do tego sok weźmiemy, dobra? <clears throat> Jakiś... Tak tylko do nagrania, tam poza anteną pewnie napijemy się czegoś innego. Tak, kapi pomarańczowe najlepiej.
To co będzie poza anteną.
Frytki może?
A może frytki do tego?
Frytki tak, frytki tak, bo one są jakieś ekologiczne, nie? Czy coś tam. Ja frytki chcę, tak, jedno frytki, no.
Z ziemniaków.
Dobra, i porcję frytek zamiast tego trzeciej porcji mięsa, tak?
Dobra.
No i cały projekt właśnie jest.
Padł.
I sosik, ketchup, majonez, barbecue.
Dobra, coś ekologicznego, kurczę, nie wiem, coś...
Musztardowo-miodowy jest dobry do frytek. Albo czosnkowo-ziołowy.
Powiem ci tak, ja się załamałam, ja też chcę burgera, okej?
Dobra, to sosik do tego czosnkowo-czosnkowy,
Wyleją mnie z pracy przez ciebie.
Dobra.
a dla pani słodki, pikantny, ten barbecue bacon pewnie, nie?
Dobra.
A skąd wiesz?
Albo fetole,
Nie wiem właśnie.
albo seriowe.
Z ostrych bekon, papryka albo jajkon właśnie.
Lubię ostre.
A to możemy to ostro zrobić u Państwa, bo to możemy wszystko zrobić, sobie wymyślić, więc możemy zrobić na bazie serów, albo na bazie fety, albo na bazie
Tak?
Albo tak.
czegoś, tak?
Lubię bekon, ostre i sery. Tak?
<clears throat>
A przepraszam, nasz najdroższy operator.
Dobra, to jeszcze coś.
Co sobie życzysz? Bekony?
Zaskoczcie mnie.
To skoczcie, ale na ostro czy na pikantnie?
To musimy, że tak powiem, tutaj jemu to
Zaskoczcie mnie.
Na ostro czy na delikatnie?
wręczyć.
A co polecasz? To według mnie ten barbecue bacon to jest to, co tu robi dobrą robotę. Weźmy.
To nie sos barbecue dla mnie.
Podwójny najlepiej.
Ja bym wziął potrójne. No jest jedna bardzo ważna rzecz, która chyba najlepiej opisuje, jak ktoś nigdy nie jadł w takich burgerowniach, to coś, co jest takie...
No ale burgerownia to coś takiego zupełnie nowego, nie?
Nie nowego, no. W Stanach pewnie od 20 lat to jest, w Polsce tam, no.
No ale gdzie? W Poznaniu?
Ogólnie burgerownia to jest dokładnie przeciwieństwo tego, z czym kojarzą wam się burgery w takich sieciowych restauracjach. To jest dokładnie przeciwieństwo. Czyli niezdrowe, jakieś tłuste, jakieś nie wiadomego pochodzenia mięso. Tutaj właściciel zna człowieka, który to mięso, skąd ono pochodzi, bułki piecze, piekarnia zaprzyjaźniona. Sosy są robione też przez nich. Według mnie to jest często zdrowsze jedzenie niż to, które macie w domu, tak?
No ale nie możemy porównywać też takiej burgerowni do tych najbardziej komercyjnych, w których nawet mamy sporo sieci.
Ja tego nie porównuję, tylko że często ludzie w ogóle nie rozumieją idei takiego miejsca, myśląc, że to jest coś takiego jak, nie wiem, nie chcę wymieniać z nazwy jakiejś burgerowni, bo nie chodzi o to, że ktoś jest zły, ktoś jest dobry, tylko to jest zupełnie, zupełnie inny koncept takich lokali, czyli postawienie przede wszystkim na jakość i na świeżość produktów.
Nie, nie, to nie ma sensu.
Nie wiem, czy wy jedliście w takich burgerowniach, wielu ludzi nie jadło, nie?
Nie, szczerze, jestem pierwszy raz w ogóle, tak?
Nie, no. To tak naprawdę
Gdybyś tutaj nas nie ściągnął, to byśmy w ogóle nie spróbowali tego.
nie was nie ściągnąłem, tylko wy mnie poszukiwaliście. Ale ja od razu...
No ale musiałam się dowiedzieć w końcu, tak? Bo to było jedną wielką tajemnicą, o co chodzi.
Okej. No ta idea polega na tym, że ja nie będę mówił, czy mi to smakuje, czy nie, bo ja mam swoje zdanie na ten temat. Ciekawy jestem, co wy powiecie po zjedzeniu pierwszy raz w takim miejscu.
No, <clears throat> ale nie uważasz, że będzie ci trochę ciężko, jako będąc no, takim krytykiem kulinarnym, przebrnąć przez te wszystkie trudy związane z ewentualną dietą potrzebną tobie, czy też
Ale nie, powolutku, ale ja nigdy nie mówiłem o żadnej diecie. Mówiliśmy o tym, że będę biegał. Ja chcę biegać, nie chcę...
myślisz, że to wystarczy?
No nie wiem, na razie tak, no na razie biegam, a jeżeli się okaże, że za jakiś czas...
Masz już tak dorobiony smak, znasz najlepsze, można powiedzieć, lokale, knajpy, gdzieś bary w Poznaniu, tak?
Bez przesady. Low, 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 low. Spokojnie, no.
No i będzie ci ciężko się rozstać po prostu z tym wszystkim.
Mam swoje ulubione miejsca, ale nie rozstanę się z nimi. Ja się, znaczy, jeżeli będzie trzeba wybrać albo bieganie, albo jedzenie, no to jedzenie zostanie, no.
No to? Droga pani dietetyk, cóż czynić? Co robić w takiej sytuacji? No mamy niemałego chłopa, <laughs> tak, musi zrzucić na wadze. Zresztą to jest problem, wydaje mi się, dużej ilości społeczeństwa, że no jest problem, są mężczyźni jednak dość mają sporo kilogramów do zrzucenia, ale nie wiedzą jak ruszyć, co robić pod względem diety.
Mhm. To znaczy, po pierwsze, pan Daniel zaczął od dosyć ważnego elementu, czyli aktywności fizycznej.
Zakładając, że lubi jeść, to była jedyna alternatywa.
<laughs> No tak, ale większość ludzi tego w ogóle nie robi, w związku z czym to jest fajne. I dużo tej aktywności jest, jak na początek. Z tym, że ważne, że ta aktywność jest jeszcze na takim, że tak powiem, mało wymagającym poziomie, jeżeli chodzi o intensywność, prawda? W sensie nie ma to jakichś szybkich biegów, prawda, czy szybkiej jazdy na rowerze, tylko wszystko jest to spokojne, od tego powinno się zacząć, od takiego, no właśnie, przyzwyczajenia organizmu do tego, że coś się zmienia w tym. No, czyli zaczęliśmy od aktywności. Ale prawdą jest, że ta zmiana na długo nie może nam służyć, no bo nawyki są nawykami i jedzenie też musi wspomóc to nasze chudnięcie. Właściwie jest podstawą każdej aktywności fizycznej. Dlaczego? Dlatego, że chociażby sam fakt, że jak zjemy coś ciężkiego, ciężkostrawnego, z dużą ilością tłuszczu, to albo nam się nie chce, albo też nie mamy tej energii na bieganie.
Dobre.
Nie no, nie przesadzajmy.
Dobre.
Tak?
Nie, wcale. Wcale nie wygryzasz dwóch olbrzymich plastrów wołowiny z różnymi dodatkami. Wcale.
No jak podobny do sieciowego tego burgera, czy? Czyli połączenie sera.
Obrażasz mnie. On mnie obraził.
Jest, jest.
Jem. Jestem już sama upaczkana, bo... Panie Danielu.
Gosiu, a wiesz, że teraz runda druga?
Ale tego nie miało być.
Wielu rzeczy nie miało być.
To znaczy, może ja się wytłumaczę.
Dodam tylko, że jako jedyny nie zamówiłem rundy drugiej, bo ja biegam i trochę dbam o siebie.
Moment. Jak to nie?
Rundę drugą zamówili tylko ludzie z telewizji. Ja jem orzeszki sobie, a oni zamówili drugą rundę.
No.
Czyli jeszcze raz burgerek.
Nie, nie, to tak nie miało być, bo to jest tylko degustacja. Po prostu coś takiego nowego, coś nas zaskoczyło, chcemy spróbować, podelektować się.
Drodzy Państwo, przypomnę tylko to, co mówiła Gosia na samym początku, jak się tutaj spotkaliśmy, że nie powinienem, że biegałem. To była u mnie to była też tylko degustacja. Jeżeli to, co teraz będzie tutaj, to jest degustacja, to czym było to, co ja zrobiłem? Ja zjadłem tylko jedną porcję, a wy już drugą jecie, więc...
Nie, nie, moment. Ja tylko będę próbować, resztę oddaję tutaj Danielowi.
Ja nigdy nie jem. Ja nigdy nie.
No ja.
Nagramy zaraz to wszystko. Zobaczycie, kto zje całego burgera.
Miałam jeść.
Zabijaka jest dlatego, że są papryczki i jest mega pikantny sos.
Miałam motywować.
I teraz zobaczymy, na ile zabijaka zabije.
Ale to ja miałam przekonać cię, żebyś ty biegał, a nie ty mnie do jedzenia. Halo, chyba się troszeczkę role się obróciły.
No ale ja nie jem. Ale to zauważcie, że ja nie jem, ty jesz. No jedz, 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 jedz.
No tak.
Zobaczymy, czy zabije panią Gosię, czy nie zabije. No widziałem ilość papryczek, które tam były włożone, może zabić.
Tu chodzi o to, żeby sobie wspomóc tą dietą ten nasz proces odchudzania. I nie chodzi tu o to, żeby być na sałatkach, tylko żeby tak dobierać jedzenie, żeby ono było lekkostrawne, żeby nam się po nim dobrze biegało i żeby to wspomagało to nasze chudnięcie. I tutaj chodzi nam na podstawowym takim elementem są węglowodany, czyli mówiąc prościej, wszelkie pieczywo, makarony, ryż, też i owoce i warzywa. Owszem, to dobry sposób na powiedzmy posiłek po jakiejś aktywności, szklankę soku, czy powiedzmy dwie pomarańcze, czy powiedzmy trzy jabłka. Natomiast właśnie te węglowodany, ta lekkostrawność, mniejsza ilość tłuszczu. Owszem, jeżeli czasem zjemy jakiś taki obiad, który jest syty, ma dużą ilość tłuszczu, albo jest dużo objętościowo, to musimy odczekać 2-3 godziny, no pewnie 3 godziny to minimum przy takim objętościowo dużym posiłku, ale chodzi o to, żeby dodać sobie energii i od rana, zależy kiedy ta aktywność jest.
Mhm.
Jeśli jest od rana, to taki posiłek, chociażby, nie wiem, 3 kanapki, ale z jakąś chudą wędliną czy z twarożkiem, to da nam energię z tych węglowodanów pieczywa, czy powiedzmy jakaś sałatka makaronowa, a jednocześnie nie będzie nam tak ciężko biec, nie będzie nam ciężko uprawiać tej aktywności, więc w tą stronę.
Mhm. Czyli to już nawet nie chodzi o samą dietę, tylko o jakiś taki świadomy wybór.
O świadomy wybór posiłków, chociażby w tym dniu, kiedy chcemy tą aktywność uprawiać.
Tylko chciałem przypomnieć, że cały program dotyczy biegów maratońskich i mojego udziału w nim. To jest główny cel tego programu. Widzą Państwo po minach pani redaktor i nie widzą Państwo miny pana operatora. Ten program naprawdę jest o bieganiu. O bieganiu.